Poświęcenie własnego życia dla wolności ojczyzny zobowiązuje nas dziś do troski o wspólne dobro, a także podjęcia się trudnej i odpowiedzialnej misji edukacji społeczeństwa w duchu patriotyzmu oraz poszanowania dla uniwersalnych wartości. Życzę organizatorom kolejnych pięknych, patriotycznych inicjatyw, które mają istotne znaczenie dla Polski i Polaków. Dzięki Państwa działaniom pamięć o tragicznych losach polskich policjantów zamordowanych na nieludzkiej ziemi nie tylko przetrwa, ale przyczyni się do tego, że z Waszej inicjatywy w wielu miejscach naszej ojczyzny powstaną znaki narodowej pamięci, upamiętniające bohaterskie postawy osób, które do końca pozostały na służbie. Z wyrazami szacunku, nadinspektor Paweł Dzierżak. My, dzisiejsze pokolenie policjantów, jesteśmy spadkobiercami naszych przodków, bohaterów, którzy ginęli na nieludzkiej ziemi. Niezwykle ważne, że w dzisiejszej uroczystości uczestniczą uczniowie i szkoły w Jędrzejowie i uczniowie klas mundurowych z Mrozów i z Dębego. To oni na takich uroczystościach uczą się patriotyzmu, poświęcenia, odpowiedzialności za Polskę.
Na ramię! Broń! Dowódca kompanii reprezentacyjnej policji. Policyjną asystę honorową odprowadzić.
Prawo, zwrot! Za mną! Marsz!